Siemano mordy, na kanale Marcinatora. W dzisiejszym odcinku jestem tutaj z nowym widzem, z Oliwierem, tak?
Siemka.
Przyjechał ze mną mi tu pomóc, bo jest dobry dzik i lubi strzelać. Słuchajcie, mamy tutaj dla was, już po tytule widzicie, mamy taką aurę, można powiedzieć, zimową. Który dzisiaj jest grudzień? 11 chyba, nie? Zobacz.
No, nie mam.
Dobra, czekajcie, żeby nie było. Mamy 11 grudnia, zgadza się, 11 grudnia 2021 rok. Mamy tu nowość od GAO, są to petardy Hammer. Przejdziemy sobie tutaj. Jest to nowość tego roku. Mają one 40 gram neku na paczkę, gdzie wychodzi 2 gramy na sztukę. No, są to oczywiście petardy z Albanii. Miejmy nadzieję, że będą fajne i po prostu pojawią się w przyszłym roku i po prostu będzie ich więcej na naszym polskim rynku. Cenowo wychodzą chyba od 26 zł do 30 i chyba nawet złotych za paczkę, za 20 sztuk. No cena może nie porywa, nie? No ale co zrobić w dzisiejszych czasach, jak będzie brakować mocnych petard, tak? No klasa oczywiście F3, jak tu widać. Porównamy sobie ze słynną C4, która ma ile gram, Oliwier? Tu jest gdzieś napisane.
1,9.
Tak, porównamy sobie, tak rzucimy na garnuszku i tam mamy lód. Więc miejmy nadzieję, że będzie rozpiździa i zrobimy, nie mały, nie? No dobra, to co? Odpakuj proszę tu. One chyba są wpakowane ten, czekaj. Jednostkowo są pakowane po 10, nie? Dobra, za chwilę się widzimy. Więc teraz tutaj Oliwier przekazuje tobie ten. Tu rzuć i ocenimy. Takie chcemy zrobić po prostu porównanie, nie? U, dało po uszach, no, dobra.
Teraz C4.
Tak jest, teraz C4. Słynna C4 z flarą. To jest ten plus, że podobnie, nie?
No.
Powiem wam, że podobnie. No jest ten plus w hamerkach, że mamy plastikowe zatyczki, nie? Dobra, ja się oddalę, ty proszę tam pójść, pójdziesz tam z tym garkiem, ok? Ja się oddalę i zobaczymy, jak owy hamerek wystrzeli do góry. No to nie jest może jakieś takie ten, w sensie taki echo, bo tu jesteśmy w takim, jak widzicie, miejscu ten. Bo jest po skosie, poleci tam chyba. <laughs> No. No garnek trochę waży, garnek ma około kilograma, nie? Będzie miał kilogram, nie?
Może nie.
I teraz idzie C4.
C4 teraz, tak.
Dobra. No a potem hamerki pod lodem i słoneczko. Jak zostanie.
Ło! C4 wyżej. A weź jeszcze daj jednego hamerka.
Garnek rozwalony.
Te odeszły, nie?
Puszka.
Łóżka. Standard. No to nie jest babciny garnek, tylko to jest taki aluminium, nie aluminium, tylko blaszak. Daj na bardziej płaskim daj. Jest tam płaskim? Taki twardy, no, o. Dobra. Ziemia zmarznięta, więc jest plus. No, jak zauważyliście, hamerki troszeczkę słabiej, ale jeżeli chodzi o te petardy hamery, wydaje mi się, że w mieście będą dawać radę, ale mają huk, nie?
A C4 wyżej.
Dobra. No C4 mocniej, no. Dobra, ale jak na standardy dzisiejsze, na razie zapowiadają się fajnie. Widzimy się na lodzie. Wznawiamy nagrywanie. Oliver, uj, dostał się do lodu.
To jest piach. Piasek.
Piasek? To kawałek dalej. Tak jest tu piasek. No i czeszczy, czeszczy, czeszczy. Jak widzicie, napadało śniegu. A może ją rozdupcymy? No jest woda, nie? To jest błoto.
No.
Kurde ty. Łe. No to już powinno być głębiej.
A czy...
Teraz Oliver rzuć tam, bo jaki jest ładny śnieżek. Tutaj gdzieś blisko.
Dobra.
Zobaczymy, jak on zrobi ten wyrwę. O. Zgasła? Nie.
Nie.
Fajny dźwięk. Dobra, to teraz spróbuj włożyć do dziury. <laughs> Coś tam się włożyło, nie? Ale mamy piękną pogodę. W ogóle coś zrobiło?
Jest bardziej błoto tu jest, nie?
Szkodziło coś? No właśnie, ale jest woda, patrz.
No.
No kurczę i co? Ugina się lód, nie? Tam dalej już chodzić niebezpiecznie. No.
A tutaj?
No nie wiem, a nie mamy młotka. Trzeba by przynieść młotek. Dobra, wznawiamy. Teraz hamerek do wody i na końcu robimy słoneczko i podsumowanko. Nie?
No.
Weszło. <laughs> Wow! Dobre, masz jeszcze?
No.
Staraj się trzymać tak, za koniuszek.
Za to, no.
Tak i jak wpychaj, no. Ładnie rozdupcyło. No, no. Dobrze, dobrze, dobrze. Ło! Czekaj chwilę.
Ja pier... Już nagrywa. Tu masz ten i rejestrujesz. Daj mi palnik i petardy. Gdzie masz petardy? Dobra, dawaj. To teraz moja kolej do lodu. Ty się odsuń tam na bezpieczną odległość. Teraz Maniak, patrz. O kurde, gościu! Poszło pod lód. Dobrze! Very good, very good! Dobra, a teraz zrobimy słoneczko, nie? Widzimy się za chwilę. Tu wyłączasz. Patrzcie, Putin leci! Putin! Teraz Oliwier robi na szybko słoneczko i tyle. No ja powiem wam tak, że jak na dzisiejsze czasy i standardy dają radę. Są mocne i fajne. Jak rozwalają lód, to jest git. Dobra, słoneczko z hamerów. Woohoo! Co myślisz, Oliwier, o tych petardach?
Fajne.
Jak na dzisiejsze czasy? Dają radę, co? Dają radę. Także, jeżeli filmik się podobał, łapa w górę, subik, dzwoneczek, wbijacie na Marcinator Pyroskład na grupę. Nic nie zostało, korpusy całe się rozwalają, dobra mieszanka fotobłyskowa jest, zatyczki plastikowe, więc nikomu nie strzeli w twarz, to jest ten plus. To pozdrawiamy Was do następnego odcinka. Na razie.